Witajcie, widzowie YouTube'a, w moim kolejnym filmiku. Zobaczcie tu. Wiecie, co to jest?
Gówno nagrywał.
<laughs> Wiecie, co to jest? To jest mój skobel. Tym skoblem możecie zamykać drzwi. Antywłamaniowy skobel z własnej roboty. Zobaczcie. Wystarczy zwykła, zwykły wkręt i dwie podkładki. Doginacie drut i no, normalnie... O! O, właśnie drzwi się zamknęły. O, zobaczcie, drzwi się zamknęły, nie? Drzwi się zamknęły, gdyż wiatr je przesunął. Ale teraz zobaczcie, biorę... Wystarczy ten skobel. O kurde. Ten skobel wystarczy tu. O, cyk. O. Już drzwi się nie otworzą. Trochę się wy, wy, wytarło tam ta farba, ale za to drzwiami w łeb nie dostaniecie, jak będzie wiatr. Nie dostaniecie drzwiami w łeb. Ba- bardzo bezpieczne B H P to spełnia wszystkie normy, yy, nawet nie europejskie, nawet azjatyckie i afrykańskie spełnia. Zobaczcie. A na pewno indyjskie. O. To jest skobel. Mój wynalazek, proszę nie, nie, nie powtarzać po mnie, bo to patent, to są prawa zastrzeżone na ten skobel. O, otwieram i mogę swobodnie zamykać drzwi. O, za, o, widzicie? Ładne słoneczko i wszystko. O, ładny skobel, mogę sprzedać wam takie skoble, jak chcecie. No, mogę ruszyć tę linię produkcyjną i będę takie skoble robić, bo one się sprawdzają. O, zobaczcie. O, tak się robi właśnie, w ten sposób się zamykanie. Do góry jest otwarte, a na dole jest zamknięty. O, ostatnie zbliżenie na skobel. Mój zamek błyskawiczny. Patent nie do ruszenia. I tyle. Subskrybujcie mój kanał. Zobaczcie mój piękny skobel. Życie jest piękne, skobel jest wygięty. O, zagięcie też musi mieć swoje kąty specjalne, a nie takie tam coś. Zapraszam na inne moje filmiki i pozdrawiam wszystkich. No.